Tydzień był bardzo pracowity i bardzo kreatywny. Pokażę Wam, jaki zaje fajny projekt A I mi zaproponował, <laughs> jak jeżeli chodzi o wentylację. Troszkę było trzeba dodrukować części. W tym tygodniu też troszkę kreatywnie popracowałem. Zrobiłam logo, które zobaczycie przy końcu filmu. Najpierw musiałem zaplanować miejsce, gdzie wyprowadzę wentylację. Tak musiałem też przemyśleć, że wszystkie, wszystkie trzy rury, które będą dochodziły, ostatecznie się zmieściły, więc wybrałem tutaj przy narożniku na innej ścianie niż, niż mam odprowadzony rekuperację. No musiałem przebić się przez O S B, ocieplenie, blachę. No użyłem do tego mojego Dremelka, ale trochę iskier przy tym, przy tym poszło. Zamontowałem na zewnątrz wywietrznik wraz z blokadą cofania się powietrza, żeby powietrze mi z powrotem nie wracało do, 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 do całego systemu. Następnie w środku zamontowałem wentylator, no i było trzeba troszkę poprzerabiać, żeby dopasować rury między sobą. Niestety te zachodnie rozwiązania mają zupełnie inne średnice rur, więc wykorzystałem gotowe redukcje, ale do redukcji, do plotera musiałem już sama w Tinkercadzie stworzyć rozwiązanie. Powiem Wam, że nawet fajny jest ten program, strasznie prosty, ale udało mi się w nim zrobić taką rurę, jakbym chciała. Wyeksportowałem to do drukarki trzy D, wydrukowałem nie za pierwszym razem, ale wyszło idealnie, więc już ta ostateczna wersja, która wyszła z drukarki, pasowała, można powiedzieć, od strzała, tylko włożyłam i, i zadziałało. Tak to wszystko prezentuje się na gotowo. Jest od drukarki w środku jeszcze wentylator taki mały, komputerowy, wyciąg, przekłada dalej powietrze, duży wyciąg to wyciąga na zewnątrz. Podpytałem A I, jak połączyć te trzy urządzenia, żeby przechodziło to przez filtr, bo chcę zrobić trzy filtry, że taki pierwszy to będzie cząsteczek, żeby te wszystkie śmieci odczyściło, drugi to będzie filtr HEPA, żeby oczyścić z tych zanieczyszczeń takich toksycznych, a trzecim filtrem będzie filtr węglowy, żeby troszkę z-, odpuścić z, z zapachem, który, który nam wychodzi. I no niestety A I, zobaczcie, jak mi podpowiedział. Podpowiedział mi coś takiego, <laughs> żeby filtry ułożyć jeden nad drugim i nie wiem jak to, nie, nie, nie wiem co tam się dzieje w tej inteligencji, ale to, to raczej nie skorzystam z jego podpowiedzi. Zanim zacząłem próbne wycinanie z wentylacją, wycięłam jeszcze mocowanie do wskaźnika laserowego, który będzie mi pokazywał, gdzie jest zero w ploterze. Nie wiem, dlaczego tego nie ma w standardzie, to jest potrzebne. Tak. Jak zacząłem wycinać, O, wyciąg pięknie zaczął zabierać, zbierać ten dym. Mam taki czujnik do sprawdzania jakości powietrza i w momencie, kiedy było wycinane na ploterze, nawet nie drgnęła ta wskazówka, że, że powietrze jest złe. Dopiero jak na samym końcu po wydrukowaniu otwierałem tę komorę, chyba za szybko to robiłem, to wtedy czujnik delikatnie wzrastało to, to zanieczyszczenie. Tak wygląda logo, które wycięłam i zaprojektowałam. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Potrzebowałam, wykonałam. Lecimy dalej.